Adres?
Poznańska dwie.
Ołtarzów, tak?
No do Ożarów, no ale to tak. Strona Ożarów. Zachód dziewięć dziewięć osiem, Ożarów osiemdziesiąt dwa.
Zgłaszam się.
Ożarów Mazowiecki, Poznańska dwa. Monitoring.
To jest ta pierwsza hala? Po lewo?
Tak, zrozumiałem.
Nie wiem. Nie.
West Park.
Zachód dziewięć dziewięć osiem, Ożarów osiemdziesiąt dwa, na miejscu rozpoznanie oznak zewnętrznych nie widać.
Zachód zrozumiałem.
To wyświetlaczu się świeci, że to sekcja jeden i sekcja dziewięć. Tak jak tu widać.
Dobrze, kluczyki, klucze od pompowni. I która to, gdzie to jest dokładnie?
No tu mamy, nie? Tryskacze, sekcja numer jeden.
No, i sek...
I, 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 i...
Gru, tak, sekcja numer jeden tryskacze. Otwieramy.
Chodzi kurwa z jakiejś gość dzwoni skądś, kurde, skąd i...
Daj tego chuligana tutaj. Dobra, daj mi na razie, spróbujemy tu. Pokaż mi tego. Trzymaj tak.
Maciek, on powiedział, czy to jest w biurze, czy na hali?
To jest sekcja numer dziewięć i sekcja numer jeden.
Aha, po prostu. Tak, ale wyjęli na biurze, wyjęli na hali, więc...
Czekaj. Nie, bo ja chcę to bezinwazyjnie otworzyć. Trzymaj. Delikatnie.
Weź jeszcze odkryj.
Dobra, reszta zostaje, dwie osoby ze mną.
Ważne, żeby zajrzeć na halę i zobaczyć, co się dzieje.
Zachód dziewięć dziewięć osiem, Ożarów osiemdziesiąt dwa. Dwie osoby, dwie osoby ze mną, reszta zostaje na zewnątrz. Paweł.
dwa, dwa, dziewięć, osiem, dwadzieścia jeden na
Tak, dzisiaj ja rządzę tym dobytkiem. Proszę pana, załączenie się sekcji tryskaczowej numer jeden, numer dziewięć. Jest to w tym magazynie. Eee, pana prosiliśmy o klucze, pan mi w ogóle jakieś dziwne klucze zaczął dawać. Później telefon do drugiego pana. Eee, stwierdziłem, że nie ma czasu, bo wyje alarm w biurze.
Tak, zobaczymy, jak to będzie.
Otwieramy bezinwazyjnie
Ale jak się wyniosę, może niedaleko, słuchaj.
magazyn.
Ale
I co, ale oznak pożaru nie ma i...
No weszliśmy, ale tutaj jeszcze dałem dyspozycję Pietka.
Dam znać w czegoś, ci mieli gdzie przymierzyć.
Idziecie tam?
Wiedział, przekazuje, otrzymuje. Oznak wewnętrznych w obiekcie pożaru nie widać. Wewnątrz widzieliśmy wcześniej
Wejdź do środka.
działam jakąś awarię, która załączyła, załączyła spadek ciśnienia.
Policja teraz w tym momencie zejdzie.
Więc y, będziemy to próbować się y, z połączyć i znaleźć człowieka, który jest odpowiedzialny za tą halę, by przyjechał i to y, powyłączał.
Wyłączyć.
Bo nie można od stróża uzyskać jakiejś informacji cokolwiek na temat kluczy i tak dalej.
Dobra, wal, to nie.
Gdzie, gdzie to jest?
No pompownię jedziemy. Muszę...
A masz te klucze?
No mam, przecież ja nie...
Tam dookoła.
Ja nie będę chodził, no bez przesady. Zostawiliście mnie. Jeszcze coś, bo widzę, że chyba moje nasze. <laughs> Uwaga, będzie głos.
Odpalał?
Tak, bo ja tylko raz go wziąłem i się ten...
To jest jeden diesel.
Tu jest jeden, a obok masz drugi. I on jest ta, tu masz, tu masz przy ilu, przy ilu...
No ale to widzisz, tu, tu jest kurwa, zobacz, że mryga się coś, kurwa.
Bo to jest alarm pożarowy wszedł, że się... To jest starego typu centrala.
Diesel.
Odpalenie, praca, diesel, tak.
No tak, no ale co widzisz, no i... No zobacz.
Tu masz przy dziesięciu i sześć się odpala.
No. A tu co? Ja tego nie musisz tłumaczyć, to ja to wiem.
No to... I tu też pokazuję.
O i tu jest dwanaście, o tego manometru właśnie. Tu ma dwanaście atmosfer.
Tak masz. Już.
Wyłącznik.
Nie, no to jest główny taki, że wyłączasz i wiesz. Możemy od razu test silnika zrobić pół godziny, jak jesteśmy.
No po co to? Tam będziemy testować.
Dobra, na razie go wyłączam i podjedziemy tam, zadzwonimy. Jeden, drugi.
Zadzwonić i przyjechał i powiedzieć, żeby to se zaraz tu fachura przyjechał, se szukają awarii na, na instalacji, no bo...
Jest. Wiesz co, rob się... Halo! Mówię, no, olewka taka, panie, kurde. Rob już się nie wyświetla. Jest usterka pompowni tylko.
Była awaria.
Może. To my... Panie... Panie prezesie, to my już...
O, tak, dobra. Na razie.
Dziękuję bardzo.
No, ładnie. Śniegu użytkownik, kur...
Masz piątkę. Ja też poproszę wodę, jakby ten była. Nie no, jak ostatnia to pij, no.
Ale nikt nie pije.
To ja chcę.
Po pierwsze przez liczbę jaka jest, a po drugie przez to, jak bogaty jest Kościół.
Ja mam. Masz.
Trzeba dawać, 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 dawać. Bo inaczej teraz jest inaczej.
Ja mam to na pasku, kurwa już. A. Nie ma, nieważne.
Jakiś taki bardziej do ludzi. Teraz jakiś taki jest, o, tak jak widać, no, są wszyscy
Zachód dziewięć dziewięć osiem, Ożarów osiemdziesiąt dwa.
Pamiętam, jako dziecko było inaczej, bo w każdej chwili sobie myślę.
Z polecenia K D R do koszar na nasłuchu.
Kiedyś byłam nawet bylanką, chodziliśmy na procesję.
Zachód dziewięć dziewięć osiem, Ożarów osiemdziesiąt dwa. W koszarach za jakiś czas wyślę ci obsadę i co robiliśmy na WhatsAppie. Jeżeli możesz, tylko to mi puść godzinę na WhatsAppie.